Wkrótce po wyzwoleniu Nowej Vestroi okazało się, że król Zenoheld pracuje nad systemem zniszczenia Bakuganów, przerażającą maszyną, której ukończenie będzie oznaczało zagładę Bakuganów. Do jej uruchomienia potrzebne są energie sześciu domen starożytnych wojowników. Na szczęście starożytni wykiwali Zenohelda i przekazali swoje energie naszym Bakuganom, które dzięki nowym mocom ewoluowały. Los Bakuganów jest w naszych rękach. Jesteśmy gotowi, żeby walczyć!
Powiedz, czy plan już masz? Przeciwnik ci śmieje się w twarz. Podnieś na niego wzrok, potem zrób pierwszy krok. A, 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 o swoje życie grasz. A, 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 a. Moc w sobie wielką masz. Ten świat to gra, a w niej ty i ja. Twoja walka już trwa. Nie jesteś sam, sam, sam. To jest Bakugan.
Brontis! Gdzie go znalazłeś? Skąd masz Brontisa? Odpowiadaj! Gaz! Co zrobiłeś z moim Brontisem?
Z twoim Brontesem? A to zabawne, Volt. Od kiedy przejmujesz się losem kogoś, kogo porzuciłeś? Zmodyfikowałem go, żeby mógł mi lepiej służyć. Nie chcę, żeby to zabrzmiało dramatycznie, ale w pewnym sensie odebrałem mu duszę.
Mm, Brontis! Nie powinienem był pozwolić Mylene wyrzucić Brontisa.
Volt, skąd ten zły humor? Nadal wściekasz się na Spektrę za to, że wszedł ci w drogę?
Chyba nie. Myślę, że jemu chodzi o coś innego. Zaraz się popłaczę.
Na twoim miejscu trzymałbym gębę na kłódkę. Volt, gdyby chciał, mógłby zrobić z ciebie miazgę.
Zamknijcie się!
Przecież stanąłem po twojej stronie. Dobrze wiem, że nie jesteś Beksą. <laughs>
O co mu chodzi?
Nieważne, ile mnie to będzie kosztować. Muszę odzyskać Brontisa.
Bakugan Młodzi Wojownicy. Zdrada Brontesa.
Wojownicy, wzywam was do centrum dowodzenia. Odbieram jakiś sygnał z domu Marucho.
Przecież u mnie nikogo z nas nie ma. Może to jakiś intruz?
Marucho, zjawiłam się u ciebie, bo nie miałam innego wyboru. Stało się coś strasznego i muszę was ostrzec.
Alice, opowiadaj, co się stało.
Weksosi zaatakowali mnie i Hydranoida.
Co? Co Weksosi robią na ziemi?
To zły znak.
To nie ma sensu. Po co Zenoheld wysyłałby kogoś na ziemię, skoro my i energię Domen jesteśmy teraz w Vestroi?
O, czy ktoś wie, jak Szum sobie radzi w Nowej Vestroi?
Może to kolejna pułapka?
Kolejna?
Według mnie Zenoheld chce nas zwabić na ziemię.
Chyba niestety masz rację.
Vexosi wrócą, jestem pewna. Mogą zagrozić Runo i Julie.
Mm, mam ich dosyć!
Pogrywają sobie z nami, jak im się podoba.
Ciągle są przed nami.
To nie fair, że zaatakowali Alice. Przecież ona wycofała się z walk. Trzeba ich nauczyć dobrych manier.
Zgadzam się z tobą, Marucho. Trzeba im raz na zawsze pokazać, gdzie jest ich miejsce.
Wracajmy na ziemię! Nie możemy pozwolić, by Runo i Julie coś się stało.
Tak!
Jesteśmy z tobą!
Vexosi, nadchodzimy!
Zakończyłem kolejne testy i mogę stwierdzić, że Brontes został całkowicie przeprogramowany. Jest teraz naszym lojalnym żołnierzem.
Fantastycznie. To kolejny krok do przejęcia energii rdzenia Vestroi.
Tak, ale muszę cię ostrzec. Nasze czujniki wskazały, że ktoś przenosił się z pałacu na ziemię.
Król pewnie odkrył, że zablokowaliśmy jego portal do Westalii i wybrał ziemię jako pole bitwy. Skoro nie może się dostać do wojowników, pewnie postanowił ich wywabić z Westalii.
I co teraz zrobimy?
Złożę wizytę wojownikom i odbiorę Drago energię rdzenia Vestroi, zanim z powrotem przeniosą się na ziemię.
Musisz się pośpieszyć.
Na szczęście wyciągnąłem już wnioski z naszej ostatniej walki z Drago. Tym razem nasze starcie zakończy się zupełnie inaczej.
Żartujesz? Naprawdę nie mamy żadnej możliwości powrotu na ziemię?
Alice powiedziała, że laboratorium doktora Michaela zostało zniszczone.
O nie!
Jak my się teraz dostaniemy na ziemię?
Nie martw się, Dan. Każdy problem można rozwiązać.
Drago ma rację, przecież musi być jakieś wyjście.
Hmm. Hmm.
Co się dzieje? Dlaczego nikt nie zjadł podwieczorku? Potrzebujecie dużo sił na nadchodzące walki.
Masz rację, Klaus, ale jakoś nikt z nas nie ma teraz apetytu.
Jak można w ogóle myśleć o jedzeniu po tym, co usłyszeliśmy od Alice?
Nie zadręczaj się, Dan.
Mistrz Klaus chce, żeby jego goście się nie zamartwiali, dlatego przygotował dla was ten posiłek. On w tym czasie pracował nad tym, by umożliwić wam powrót do domu.
System teleportu doktora Michaela nie był jedyny. Ja również mam takie urządzenie.
Dlaczego wcześniej nie powiedziałeś? Oszczędziłbyś nam sporo nerwów.
Przepraszam.
Nieźle, nawet ja nie mam takiego urządzenia.
Co robisz, Gaz?
A, wybacz, mistrzu Spektra, myślałem o Volcie, który przysiągł, że odzyska Brontesa.
Czyżby nasz Volt rzucił ci wyzwanie?
Możliwe, ale muszę skupić się na pracy dla ciebie.
Nonsens! Nalegam, abyś stoczył z nim walkę. Jaki byłby z ciebie wojownik, gdybyś nie przyjął wyzwania Volta? Poza tym, skoro Volt chce tak bardzo odzyskać Brontesa, może będzie gotowy zdradzić Vexosów.
Masz rację, mistrzu Spektra.
Bardzo miło było gościć was w moim domu, ale chyba musicie już lecieć.
Fakt.
Mhm.
A ty, Mira, idziesz z nami?
Oczywiście, że idę.
Ace, a ty?
Jasne, że idę. Muszę wyrównać rachunki z Mylene, która mi zalazła za skórę. Dzięki za wszystko, Klaus.
Nie ma za co, Ace.
A ty, Baron, wchodzisz w to?
Przykro mi, mistrzu Danie. Nie mogę iść z wami. Mam do załatwienia kilka spraw. Spotkamy się później.
Naprawdę nie idziesz z nami?
To nie tak, bo ja bardzo chciałbym iść z wami, ale muszę się pożegnać z rodzeństwem.
Masz rację, Baron, byłoby im przykro. Rób swoje, w razie czego zostawimy ci jakiegoś Vexosa do pokonania.
Dzięki, Ace. Cieszę się, że mnie rozumiesz.
Nie martw się, Baron. Będziemy tu na ciebie czekać.
A?
Jesteśmy drużyną i trzymamy się razem.
Super!
Hmm? Hej, to alarm!
A?
Gdzie twoje maniery? Nie nauczono cię, że nie wypada iść w gości bez zapowiedzi?
Nie marnujmy czasu. Gdzie są wojownicy?
Nie jestem pewien, o kim mówisz, ale skoro chcesz walczyć, z przyjemnością cię pokonam.
<laughs> Ziemianie są tacy bezczelni.
<laughs> Przecież to ty jesteś bezczelny. Przychodzisz tu bez zapowiedzi i szukasz zaczepki.
Tracę cierpliwość.
Cierpliwość jest cnotą. Tak jak lojalność, ale ty o tym nie masz pojęcia. Może właśnie dlatego zawsze będziesz w tyle. Więź między młodymi wojownikami zawsze pomoże im wygrać. Mógłbyś się od nich wiele nauczyć.
Wątpię. Przekaż im, że kiedyś ich dopadnę.
Mistrzu, aż mi się gorąco zrobiło.
I mnie też.
Baron, wróciłeś!
No pewnie, przecież mówiłem, że wrócę.
Tak bardzo się za tobą stęskniłam. Cały dzień chciałam z tobą porozmawiać.
Wiecie, mam złe wieści. Muszę wyruszyć w podróż z mistrzem Danem.
O, ledwie wróciłeś z ostatniej podróży.
Bajon, nie idź. Słuchajcie, nasze przyjaciółki na ziemi mają kłopoty i trzeba im pomóc. Zrozumcie, to jest bardzo ważne.
Maluchy, obiecuję wam, że niedługo oddamy wam Barona.
Bez niego nie damy sobie rady.
Rozumiemy to. Baron, jesteś bohaterem, a bohaterowie muszą pomagać innym, tak?
Mhm.
Jesteście najlepszym rodzeństwem, jakie można sobie tylko wymarzyć. Będę za wami tęsknił.
Pa, pa! Pa, Baron!
Gaz? Zniknął.
Nie rozumiem, dlaczego tak bardzo chcesz walczyć o Brontesa? Zwłaszcza, że go przecież wyrzuciłeś.
Ty mało rzeczy rozumiesz, zdrajco. Powiedzmy, że między mną a Brontisem jest wyjątkowa więź. Dlatego zrobię wszystko, by go odzyskać.
Dzięki, Klaus, że pokazałeś nam to tajne przejście.
Nie ma sprawy, przynajmniej się przydał.
Gdyby Spektra nas tu zastał, nie miałbym szansy na pożegnanie się z rodziną.
Czuję, że czeka was wiele walk. Sirenoid i ja będziemy trzymać za was kciuki. Wierzymy, że pokonacie Weksosów.
Proszę, bądźcie bardzo ostrożni.
O to się nie martw, Syrenoid. Idziemy, szkoda czasu.
Jasne! Chodźmy.
Powiedz, Gaz, co zrobiłeś z Brontisem?
Przykro mi, Volt, ale twój mały móżdżek tego nie ogarnie. Powiedzmy, że twój ukochany Brontes ewoluował w coś lepszego.
Ty draniu! Zapłacisz za to, co mu zrobiłeś!
Wiesz, że bezradnie cię wołał? Jak myślisz, co czuł, gdy go zdradziłeś?
Będziesz żałował tego, co mu zrobiłeś.
Hm. On cię już nie pamięta.
Mm. Zaczynamy! Gauntlet wystrzał mocy!
Gauntlet wystrzał mocy!
Karta otwarcia! Bakugan, bitwa! Bakugan, start! Chaos, Variety!
Zaraz zrozumiesz, Volt, co to znaczy zostać zdradzonym! Bakugan bitwa! Ha! Bakugan start! Chaos Brontes!
Co? To jest Brontis? Coś ty z nim zrobił!
<laughs> Przypatrz się dobrze, Volt. Tak wygląda potęga!
Zmieniłeś go w potwora! Brontis był Bakuganem, który miał w sobie magiczną siłę. Skoro ewoluował, to jego siła również musiała się zwiększyć.
Nigdy nie widziałem u ciebie takiego strachu. Ciekawe, co Zenoheld by na to powiedział.
To nie jest strach, tylko gniew i zaraz pokażę ci, czym się różnią. Możliwe, że będę w stanie przewidzieć ruchy Brontisa, ale z drugiej strony nie wiadomo, co Gaz zrobił z jego mózgiem. Może uda mi się ich pokonać, nie krzywdząc Brontisa.
Karta supermocy start.
Supermoc aktywacja! Tarcza Odyna! Więcej nie użyjesz żadnej supermocy. I co teraz, Gaz?
Ha, gdybym cię nie znał, pomyślałbym, że boisz się walczyć. Wzywam Bakugana pułapkę! Subterra Hexadosa! Supermoc aktywacja! Usunięcie! I tyle zostało z twojej potężnej tarczy Odyna. Jeśli chcesz odzyskać Brontesa, musisz z nim walczyć!
Nie odpuścisz, dopóki nie zobaczysz, jak robię mu krzywdę, co?
Na twoim miejscu miałbym zupełnie inne powody do zmartwienia. Czas zademonstrować moc nowego Chaosa Brontesa!
Karta supermocy start.
Supermoc aktywacja! Uczeń Czarnoksiężnika!
Co się dzieje?
Karta supermocy start.
Supermoc aktywacja! Armata Prometeusza!
Ha, wątpię, żebyś odważył się strzelić do starego przyjaciela.
Ognia!
A? A.
Żegnaj, Hexados!
Wskaźnik życia Gasa trzydzieści procent.
A? Dlaczego zaatakowałeś Hexadosa, skoro aktywowałem supermoc Brontesa?
Domyśliłem się, że Brontes chroni się za Hexadosem, udając, że to właśnie jego supermoc aktywowałeś.
Oczywiście, walczyliście razem. Mogłem przypuszczać, że znasz ten stary trik. W takim razie czas na coś nowego. Supermoc aktywacja! Atmosfera! Dalej, Brontes! Podoba ci się moja odpowiedź? I co teraz z tym zrobisz, Volt?
Brontes, chyba rozgryzłem jego strategię, ale musisz być cierpliwy. Pokonam Gasa w następnej rundzie i wtedy znowu będziesz mój. Atakuj, Briaretis! Co? Gdzie on jest?
Nazywam to trybem niewidzialności. To przekracza wasze możliwości.
A.
Problemem Weksosów jest wasze lenistwo. Nie wystarczy być najlepszym, musisz ciągle pracować nad sobą. Musisz ewoluować. Zupełnie tak jak Brontes. Zmusiłem go do ewolucji i popatrz tylko na niego.
Nie wierzę w te twoje gadki! Torturowałeś go tylko po to, żeby podlizać się Spektrze. Supermoc aktywacja! Strzała nawałnicy!
Nie!
Masz rację, nie wystarczy być najlepszym. Trzeba jeszcze mieć lepszego Bakugana. Chcesz sobie zrobić przerwę? Poprawić sobie fryzurę? Karta otwarcia, start! Uwolnienie bitwy! Karta komendy powstrzymuje wszystkie ataki i zmusza wszystkie Bakugany do powrotu na swoje pozycje.
Supermoc aktywacja! Czarne wrota!
Co?
Jak śmiesz udawać, że walczysz o życie swojego dawnego Bakugana, skoro pomagasz w uruchomieniu systemu zniszczenia, który pozbawi życia wszystkie Bakugany? Może zastanów się nad swoją lojalnością, Volt. Skoro tak bardzo zależy ci na Brontesie, musisz mieć wątpliwości co do planów Zanohelda. Dołącz do nas. Przydałby nam się tak waleczny sprzymierzeniec. Spektra powita cię z otwartymi ramionami.
Jestem Vexosem! Nie zdradzę mojego króla tak jak ty i ten tchórz Spektra!
Hmm, jak chcesz, ale nie licz na żadną litość. Atakuj, Brontes! To twój koniec! Podwójna supermoc aktywacja! Lśniący koszmar plus błysk elfa!
Supermoc aktywacja! Topór ognia!
Myślisz, że taka żałosna broń ma w ogóle szansę w starciu z nami? Atakuj, Brontes! To koniec, pogódź się z tym. W tym starciu niczego nie wygrasz. Równie dobrze możesz się poddać. Brontes, którego znałeś, odszedł na zawsze. Karta otwarcia! Ech. Zaczynamy! Chaos Brontes! Bakugan Bitwa! Bakugan Start!
Może i zmieniłeś jego wygląd, ale to nadal Brontis! Naprzód, Boreatis! Bakugan bitwa! Bakugan start!
Pokażmy mu! Brontes, przecież dla niego byłeś tylko śmieciem! Supermoc aktywacja! Magiczna kostka!
Boreatis, tracisz punkty! Supermoc aktywacja! Błysk żywiołów! Co to było? Sekwencyjna aktywacja?
Dokładnie. To nasz sekwencyjny atak zniszczenia.
Boreatis, nie! Sekwencyjny atak zniszczenia to zabójcze dla Bakugana, który go używa.
W czym problem? Jeśli Brontes osłabnie, zmuszę go do nowej ewolucji.
Supermoc aktywacja! Armata Prometeusza!
<laughs> Karta otwarcia start! Ciśnienie ziemi! Pożegnaj się z Brontesem! Supermoc aktywacja! Iluzja transu zachwytu!
Brontis! Nie! Brontis, przestań! Serce ci pęknie! Przepraszam, powinienem cię chronić! Proszę, przestań, przepraszam!
Hmm, nie martw się o jego serce, on go nie ma.
Zawiodłem go. Znowu oddałbym wszystko, żeby móc cofnąć czas. Brontis! Aaaa!
Wskaźnik życia Volta zero.
Brontis! Wybacz mi!
Po co ryzykowałeś życiem dla tego Bakugana? Nie rozumiem cię, Volt.
Gaz, już wróciłeś.
Tak, mistrzu Spektra.
Jak poszło z Voltem?
Niestety nie chciał opuścić Weksosów i przyłączyć się do nas. Przepraszam, mistrzu.
No trudno, to jego strata.
Spełniłeś swoje zadanie, nie potrzebuję cię już. Ha!
Volt! Uratuj mnie!
Kiedy Dan i reszta usłyszeli o ataku na Alice, wrócili na ziemię i wspólnie zaczęliśmy opracowywać nową strategię. Niespodziewanie pojawili się nieproszeni goście, a konkretnie Mylene i Link ze swoimi mechanicznymi Bakuganami. I zrobiło się gorąco, ale się wściekłam, trzeba będzie nauczyć ich dobrych manier. W następnym odcinku Atak wroga! My, dziewczyny, będziemy musiały stanąć na wysokości zadania. Bakugan bitwa! Co wy na to?
Już za chwilę dalszy ciąg bitwy o pokój w Ukrytym Królestwie. Hero sto osiem w Cartoon Network.